Siemanko, z tej strony MaJoR. Dzisiaj wam zaprezentuję, jaki jest najlepszy program dla mnie do nagrywania filmików na YouTubie lub y, ścieżki głosowej. Y, jest to banalny program do ogarnięcia w opcjach i tak, a także y, na stronie, żeby go pobrać. Y, więc wpisujemy na Google Bandiacam i y, to będzie po ten. Ten link będzie w opisie. Klikamy na ten Bandiacam dwa kropka zero kropka dwa sześć pięć pięć, dobre programy. I tu mamy pobierz program. Klikamy to, ja już tego nie będę klikał, bo pobrałem Bandiacama. Tu mamy jakieś opcje, tu galerię, muszę sobie zobaczyć zdjęcia, ale to już nie teraz. Yy, I mamy ten, yy, takie okienko, wyskakuje nam potem i tu mamy tak. Yy, to jest tak, cel, to jest, chodzi o to, jaka wielkość jest nagrywania ekranu. Może być malutka, może być wielka, sobie tu ustawimy. Tu mamy to, y, jest takie coś, przypuśćmy, tu mamy otwórz, tu się nam zapisują nasze ścieżki głosowe, a także filmy. Y, To będzie, a tu mamy zaawansowane jeszcze. Jak y, komuś nie działa, przypuśćmy, głos, czy chce coś sobie naprawić, to klikamy właśnie tutaj, ustawienie nagrywania wideo. I tu mamy logo, efekty i takie tam inne. Sobie możecie potem zobaczyć, tu mamy ustawienie formatu wideo yy, i to zakończenie nagrania. Tu mamy ogólne, tu mamy sobie takie bandy kontaż na wierzchu i takie, takie duperele. Przechwytywanie, język, tu mamy, ja mam na polski. Yy, wyłączamy to, wchodzimy na wideo. Tu mamy start, stop, pauza bez kursora i takie tam. Obraz. No. I to będzie chyba na tyle. Polecam o tym bardzo Bandiacam. Program do nagrywania jest bardzo przydatny i użyteczny. Jak to mogę nazwać? Dobra. I to będzie chyba na tyle. Do następnego odcinku. Yo!